Dzień dobry, kochane potwory. Dzisiejszy temat to turystyka w Europie Południowej. Proszę Państwa, chciałabym, żebyśmy zaczęli od tego najpierw, co to jest turystyka. Turystyka jest to rodzaj usług, czyli mówimy o trzecim sektorze gospodarki narodowej. Jest to wyjazd, tak upraszczając, poza miejsce zamieszkania, którego głównym celem nie jest praca. Czyli kiedy nie jedziemy do pracy, jedziemy na zakupy albo coś zwiedzić, czegoś się ciekawego nauczyć, poznać, to wtedy mówimy o wyjeździe turystycznym. Jakie mamy rodzaje turystyki? Wypoczynkową, której celem jest leżenie na plaży i odpoczywanie, bądź w pięknych innych okolicznościach przyrody. Kwalifikowaną albo inaczej zwaną specjalistyczną, kiedy potrzebujemy specjalnego sprzętu i umiejętności, żeby uprawiać na przykład aktywny wypoczynek. W tym wypadku będzie to snurkowanie. Krajoznawczą, kiedy moim celem jest oglądanie, podziwianie, poznawanie nowych miejsc i kultur. Czyli już wiemy, jakie mamy trzy podstawowe rodzaje turystyki. Jeszcze raz. Wypoczynkowa, kwalifikowana albo specjalistyczna i krajoznawcza. Czy znaczenie turystyki na świecie rośnie? Oczywiście, że tak. Podróżujemy coraz więcej. Jest kilka powodów, dlaczego tak się dzieje. Mamy coraz więcej czasu. W domu pralka, zmywarka, chodzący odkurzacz, jedzący paproszki sprawia, że nie musimy sprzątania zostawiać na weekend. W związku z tym weekend mamy wolny. Więc bardzo często w weekend wyjeżdżamy. Dalej, nasze życie się wydłuża. W związku z tym, kiedy jesteśmy na emeryturze, jeszcze zdrowi i sprawni, chcemy podróżować. Dalej, mimo wszystko mamy coraz więcej pieniędzy, dlatego stać nas na to, aby gdzieś wyjeżdżać. Po drugie, podróżowanie robi się coraz bardziej popularne. Po kolejne, kiedy żyjemy tak szybko, kiedy żyjemy w takim pędzie i byśmy powiedzieli wyścigu szczurów, nasz organizm domaga się wypoczynku. I dzisiaj będziemy mówić o turystyce w Europie Południowej. Co takiego ciekawego jest w Europie Południowej, że trzeba mówić o turystyce w tym regionie? No właśnie, mówimy, proszę Państwa, o obszarze, który znajduje się w basenie Morza Śródziemnego. Czyli mówimy o tym obszarze. Tu mamy Europę Południową. I teraz Dlaczego ten obszar jest atrakcyjny i ważny turystycznie? Proszę Państwa, jeżeli ludzie gdzieś jadą i chcą tam wypoczywać, zwiedzać, to znaczy, że to miejsce ma walory turystyczne. Co to są walory turystyczne? To jest coś, co sprawia, że chcemy pojechać w dane miejsce. I teraz walory możemy podzielić na przyrodnicze i kulturowe. Walory przyrodnicze to takie, jakie stworzyła natura. I teraz w zależności od rodzaju turystyki, co innego będzie walorem. Okej, lecimy. Turystyka wypoczynkowa. Jakie walory ma basen Morza Śródziemnego dla turystyki wypoczynkowej? Świetny klimat podzwrotnikowy, lata gorące i stosunkowo suche i łagodne zimy. Długie, ciepłe lato. I nie musimy się bać, że będzie tak jak nad Bałtykiem, że przez 2 tygodnie będziemy chodzić i wsuwać gofry. Dalej, morze ciepłe, piękne plaże, tak? Więc żeby leżeć i wypoczywać, wszystko jest. Walory turystyki krajoznawczej. Nie zapomnijmy, że to w tym rejonie mamy cywilizację rozwijającą się dawno temu cywilizację grecką czy cywilizację rzymską. Mamy piękne starówki wielu miast, nie tylko Grecja, nie tylko Włochy, ale i Hiszpania, ale i Francja, ale i Chorwacja, która bardzo w Polsce jest ostatnio popularna. Więc na pewno jest szereg zabytków, które możemy zwiedzać. Każdy chciałby zobaczyć Koloseum albo Akropol i szereg innych miejsc. Turystyka kwalifikowana, czy są walory? Oczywiście. Kitesurfing, snurkowanie, nurkowanie, narty wodne. I nie zapominajmy, że oprócz morza mamy tam też góry, góry dynarskie i inne, w których możemy uprawiać trekking i szereg innych aktywności. A więc proszę Państwa, na pewno rejon basenu Morza Śródziemnego jest bardzo popularny turystycznie, bo możemy robić tam wiele, wykonywać wiele aktywności. No dobra, ale czy same walory wystarczą? Nie. Aby dany obszar był naprawdę atrakcyjny turystycznie, oprócz tego, że będzie miał walory, musi być turystycznie zagospodarowany, czyli mieć tak zwaną infrastrukturę turystyczną. A co to jest? Proszę Państwa, infrastruktura turystyczna to coś, co ułatwia funkcjonowanie turystyki. A więc, żebym mogła wypoczywać, potrzebna jest mi plaża. Żebym mogła jeździć na nartach, może wypożyczalnia sprzętu. Żebym chciała tam pojechać, muszę mieć gdzie się zatrzymać. A więc, proszę Państwa, infrastruktura to szlaki komunikacyjne, dostępność komunikacyjna, a więc autostrady, lotniska, połączenia, to wyciągi narciarskie, tak? Dalej, infrastruktura turystyczna to baza noclegowa, czyli hotele, czyli pokoje do wynajęcia, jakieś młodzieżowe hostele, pola kempingowe.
Baza gastronomiczna. Oczywiście musimy coś zjeść, bardzo lubimy jeść, szczególnie kolejny walor tego terenu to kuchnia śródziemnomorska, czyli żeby jej spróbować, potrzebne nam są restauracje, potrzebne nam są bary, food trucki, sklepy, w których możemy kupić jedzenie. I teraz pytanie, czy to wszystko w Europie Południowej jest? Tak, jest to bardzo atrakcyjny teren, dlatego ta infrastruktura jest bardzo rozwinięta. Przyczyniają się też do tego punkty informacji turystycznej, które są bardzo ważne. Możemy bardzo często pobrać darmową mapkę, która pozwoli nam na zwiedzanie, łatwiejsze zwiedzanie danego terenu dzięki temu, że możemy zrobić sobie plan. Ja tak zawsze robię. Idę do centrum, pobieram darmową mapkę, robię sobie plan, żeby nie chodzić dziwnie, tylko jakąś pętelkę i możemy śmiało zwiedzać i poznawać nowe obszary. A więc, proszę Państwa, wiemy, co to jest infrastruktura, wiemy, co to są walory, czy w Europie Południowej są atrakcje. Oczywiście, kiedy otworzymy podręcznik na stronie 122 i 123, zobaczymy, że tam jest szereg atrakcji, piękne jeziora krasowe i piękne obiekty kulturowe, czyli chociażby cała Wenecja do zobaczenia. Jak już powiedziałam, Rzym, Koloseum, Watykan, Grecja, w której możemy zobaczyć i Akropol, i Delfy i poznawać szereg zjawisk kulturowych, flamenco w Hiszpanii chociażby, a więc i smakować pysznej, pysznej kuchni. A więc te atrakcje rzeczywiście w Europie Południowej są i bardzo chętnie wszyscy tam jeżdżą. Jest to bardzo często odwiedzany na świecie region turystyczny. I teraz pytanie, czy to przyczynia się do wzrostu gospodarczego tych krajów? Oczywiście, że tak. Wpływy z turystyki w tym regionie są rzeczywiście całkiem spore i możemy o tym się przekonać, moi kochani, na stronie 124, kiedy będziemy analizować wykresy. Zobaczymy, państwo odwiedzane najczęściej w Europie, na świecie to Francja, Hiszpania, Stany Zjednoczone, Chiny, Włochy i Meksyk. Trzy kraje z basenu Morza Śródziemnego wśród najczęściej odwiedzanych krajów. Dalej, państwa o największych wpływach z turystyki. Znowu Hiszpania, Francja i Włochy są w światowej czołówce. Więc jak widzicie, turystyka odgrywa ważną rolę w gospodarce krajów i w naszym życiu i mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli tą turystykę uprawiać. Proszę Państwa, to tyle. Waszym zadaniem jest nauczyć się tego tematu i wykonać ćwiczenia w zeszycie ćwiczeń. Temat uważam za zrealizowany i życzę Wam udanego popołudnia.